Witam wszystkich. Dzisiaj pacjentem do konserwacji jest Kia Sportage. Chciałbym się podzielić taką jedną tutaj ciekawostką, jakim jest to, że zawieszenie przy tych autach, które są malowane takim podkładem, który bardzo szybko koroduje. Zaraz Wam pokażę. Zejdę na dół. Tutaj, nie wiem, czy będzie widać, są takie początki korozji. Auto jest dość świeże, bo to jest 2020 rok. O, na tych zgrzewach tutaj się zaczyna. Ciach, ciach, ciach. I w związku z tym ja generalnie zawsze maluję to podkładem epoksydowym linii przemysłowej. Kto ogląda mój kanał, to wiecie, że ja korzystam z firmy Hempel. U mnie się jakoś sprawdzają się te środki, działają. A dlaczego lakieruję zawieszenie przednie i tylnie? Bo kiedyś miałem sytuację, że auto przyjechało po 6 latach na przegląd, wszystko to ładnie się trzymało, a sanki przednie i tylnie były skorodowane. Nie wiem, co to za podkład jest. Jakiś twardy na pewno. Także przednie i tylnie sanki będą lakierowane epoksydem przemysłowym i jeszcze na to pójdzie poliuretan, a całość płyty podłogowej będzie twardym woskiem lakierowane. Auto już jest przygotowywane umyte jest i przygotowywane jest, oklejane jest do zabezpieczania.
Oczywiście wszystko jest to, co powinno być zabezpieczone, zabezpieczone. Kątów wtórnych. Regulacja jest, też musi być zabezpieczona. Wszystkie kostki, przewody. Standardowo to musi być zabezpieczone. To musi być, jeszcze to jest do ściągnięcia. To jest do obniżenia wszystko. Samo tutaj rozkręcamy wszystko, co się da. Obniżamy, żeby wszędzie doszedł epoksyd, ewentualnie konserwacja, jak ktoś konserwuje, czy tam wosk. Także auto szykowane jest do zabezpieczenia. No, jak to w nowych samochodach, no praktycznie nie ma tej konserwacji. Wszystko jest gołe, gołe i wesołe, <laughs> jak to mówią. Tu jest troszeczkę tylko kawałeczek mastyki. I tu się kończy. I ta sama sytuacja, że to jest też do rozebrania, czyli do opuszczania na dół, żeby się można było dostać pod spodem. Auto będzie woskiem konserwowane tu wszędzie. Z przodu będzie czarna konserwacja jednak z dodatkiem wosku, bo tutaj najwięcej syfu się zbiera, także żeby dobrze było to myć. Także taki krótki filmik, który zauważyłem. Zauważyłem sytuację, którą producenci tutaj gdzieś skąpo lakierują te elementy. Także ja je od kilku lat już lakieruję epoksydem, poliuretanem i wtedy zdaję to egzamin. Wrzucę jeszcze po konserwacji, jak to wszystko wygląda. Zapraszam na kolejny film.